Rząd bierze się za kryptowaluty. Kluczowa zmiana jeszcze w tym roku. Okazuje się, że niebawem wejdą w życie nowe regulacje, które będą nieco bardziej restrykcyjne. Głównie nieco bardziej restrykcyjne w kierunku firm, które świadczą usługi kryptowalutowe lub generalnie w kierunku samych projektów krypto. I tutaj pierwszą taką wielką zmianą będzie, że KNF, czyli Komisja Nadzoru Finansowego, jeszcze w tym roku ma objąć nadzór nad rynkiem kryptowalut w Polsce, co oznacza, że oni właśnie będą trzymać pieczę nad tym wszystkim. Odpowiedni projekt w tej sprawie w drugim kwartale bieżącego roku ma przyjąć rząd. KNF będzie mogła m.in. nakładać kary finansowe na podmioty uczestniczące w rynku kryptowalut. Więc co ja myślę na temat tych zmian? Myślę, że jest to kierunek, w jakim zmierza dzisiaj cały świat. Jako że większość świata zdała sobie sprawę, że rynku kryptowalut nie da się już dłużej ignorować ani wyśmiewać, po prostu trzeba zacząć w jakiś sposób to kontrolować. I teraz z jednej strony ja rozumiem, że niektórym to się nie podoba, jednak z drugiej strony moim zdaniem jest to całkiem logiczne. W dobie, kiedy mamy coraz więcej oszustw oraz projektów, które nadużywają zaufania inwestorów, to raczej jest robione faktycznie w kierunku, przynajmniej po części, aby chronić inwestorów. Z drugiej jednak strony nie ma tutaj informacji, które mówią nam, że te projekty będą wyganiane z Polski, czy też ogólnie będą likwidowane na całym świecie. Nie, chodzi o to, aby te projekty mogły rozwijać się dalej w pełni legalnie. Jakie jednak główne zmiany będą miały miejsce? Nowe przepisy sprowadzają się do 7 kluczowych zmian. Po pierwsze, chodzi o przyznanie KNF funkcji nadzorczej, dzięki czemu komisja będzie mogła realizować zapisy rozporządzenia wydanego przez rząd. Po drugie, KNF nałoży na emitentów tokenów powiązanych z kryptowalutami określone obowiązki. Oraz po trzecie, KNF będzie mogła reagować na naruszenia ze strony podmiotów zaangażowanych w rynek kryptowalut oraz te podmioty, ale także osoby karać, jeżeli faktycznie tutaj prawo będzie łamane. Więc nie jest to coś, czego moglibyśmy się nie spodziewać. Moim zdaniem jest to naturalny rozwój stanu rzeczy. Natomiast bardzo często pojawiają się takie negatywne opinie w kierunku tego, że rynek kryptowalut jest regulowany, to jednak prawdą jest, że bardzo często te opinie wychodzą od osób, które chcą wykorzystać rynek kryptowalut i właściwie większość osób na rynku kryptowalut jest po to, aby zarabiać tutaj póki co jeszcze fiaty. Z jednej strony owszem, jest ta idea decentralizacji, idea prywatności, anonimowości. Z drugiej strony to rynek zdecydował, że nie chce tego do końca wykorzystywać w ten sposób i za bardzo też nie mają jeszcze możliwości, aby globalnie zrobić taki bunt i wprowadzić kryptowaluty. Raczej chyba nikt się nie łudził, że tak faktycznie się wydarzy. Z drugiej jednak strony, jeżeli są osoby, które faktycznie chcą używać kryptowalut, aby mieć się dobrze w systemie fiat, sprawą normalną jest, że mamy tego typu regulacje. To nie chodzi tylko i wyłącznie o Polskę, o Stany Zjednoczone, w Unii całej Europejskiej także Tego typu dyrektywy będą się pojawiać, to jednak powtórzę, nie są one robione po to, aby likwidować rynek kryptowalut, tylko po to, aby te firmy, te projekty działały w pełni legalnie i mogły dalej się spokojnie rozwijać. Ja tutaj przyznam, że nie do końca mi się podobają tego typu regulacje. Czym więcej wolności, tym moim zdaniem lepiej. Z drugiej jednak strony, myślę, warto wciąż pamiętać, że krypto dają nam względną wciąż wolność, ponieważ wciąż możesz mieć bitcoina na portfelu, o którym wciąż nikt nie wie. Możesz mieć kryptowaluty z niszy prywatności, o których nikt nie wie i faktycznie możesz po części część swoich aktywów, część swojej wartości netto w kryptowalutach poza systemem trzymać. I moim zdaniem z tego przywileju, z tej możliwości po prostu warto korzystać. Nie mieszkamy w Salwadorze, gdzie bitcoinem można płacić na co dzień. Zauważcie, 12% Salwadorczyków wykonało transakcje w bitcoinie, transakcje zakupowe w 2023 roku. To jest oczywiście proces. Niektórzy uważają, że ewolucja powinna wydarzyć się od tak i od razu powinniśmy mieć globalną adopcję. Jeżeli spojrzycie na ostatnie 5 lat, to zauważysz, jak gigantyczny progres zrobiły kryptowaluty, aby faktycznie spenetrować, można powiedzieć, rynek tradycyjny, ale także nasze życie. My jeszcze tego nie odczuwamy i to na całe szczęście. To jest przywilej, że mieszkamy tu, gdzie mieszkamy. Żebyś mieszkał w Argentynie, w Wenezueli, wtedy byś nieco bardziej bitcoina docenił. W tym momencie mamy przywilej, że możemy sobie na bitcoinie, na kryptowalutach pospekulować. Natomiast, żeby nie wybrzmiało to tutaj tak, że ja rządu bronię, podkreślę, moim zdaniem czym więcej wolności, tym lepiej. Jednak patrząc na to, w jaki sposób większość ludzi korzysta z tego rynku, ja się osobiście nie dziwię, że faktycznie tego typu regulacje będą zaostrzane.